Aj, blisko było, moi drodzy, blisko było, ale proszę.
Jakiegoś kazania.
Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich, witam was, wariaci, w, jak już wiecie i pewnie widzieliście po tytule openingu, wracamy na fajne tory, na fajną ścieżkę i mam nadzieję, że coś tutaj nam y, dropnie. Ja sam jestem przekonany, że z tych dziesięciu skrzynek coś tam wypadnie, ale zastanawiać się, jaka, jakie rękawiczki, bo teraz już bez kosy miałem powiedzieć jaka kosa, ale już teraz rękawiczki, jakie nam wypadną, a jesteśmy, teraz jesteśmy yy, u Sebolo. Sebolo, zawodnik jak na razie bez rangi, sto procent win rate. W drugim sezonie G trzy, w pierwszym chyba nie grał, tak mi się wydaje, no nie grał. Statystyki ogólne, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć godzin w gierce, no to jest już trochę, gdzie ten poziom powinien być jakiś tam ogarnięty, odpowiedni, a tutaj u Sebolo będziemy sobie otwierać najnowszą kolekcję, czyli Empire Case, tak mi się wydaje, że to jest Empire, no tak, Empire Case. Więc tak, dziesięć skrzyneczek mamy do otworzenia, przy okazji sobie zobaczymy, jak tam u Sebolo ze skinkami, bo jak widzimy ma Butterfly'a, Starfalla. Mi się osobiście podoba, jest naprawdę bardzo spoczko, jeśli ktoś tam chciałby sobie kupić, no to ja osobiście polecam, ponieważ wiecie, że go mam i, i tak dalej, i tak dalej, gram sobie czasami nim. Ogólnie Kunaja też polecam, ale Bone'a, ponieważ Bone jakoś tak mi przypadł do gustu, ładniej wyglądał, ale może ten oto skinek też jest spoczko, nie? No to wiecie, no to każdy zależy od gustu i oczywiście e, mamy i rękawiczki Phoenix Rising, więc to tak u niego wygląda. A przy okazji wam chcę powiedzieć, moi drodzy, że za niedługo startuje Puchar Polski, który ja osobiście będę komentował i oczywiście będzie wszystko na moim kanale, więc nie martwcie się, powiadomienie do was dojdzie. Ale yy, tak pokrótce mówiąc, Puchar Polski będzie chyba najprawdopodobniej grany w weekendy i będą grali A P O K, czyli apostołowie, będziecie mieć kogo oglądać, komu kibicować, także i najlepsze drużyny z całej Polski, więc będzie komu kibicować, tak jak już tutaj powiedziałem. Do co do skinków, no to widzimy, że mamy odznaczki z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, z dwa tysiące dwudziestego i oczywiście dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli New Year dwa tysiące dwudziesty Silver. Tak samo mam, ale jakoś tam nie używam, ponieważ gdzieś tam w tle mi umyka. Widzimy, że skinki takie są, więc my, moi drodzy, przejdźmy już do pierwszej skrzyneczki, czyli Empire. Tylko nie wiem, czy sobie kupować pojedynczo, czy może, e, czy może jakieś tam dziesięć skrzyneczek, ale kupmy sobie pierwszą, e, wystartujmy i zobaczymy, co nam poleci z tej pierwszej otwierającej skrzyneczki. No i zobaczmy, zobaczmy, jak to leci, jak to leci, jakie się ma szczęście. Jeśli tak zaczynacie, moi drodzy, pierwszą skrzyneczkę, to wiecie, że coś się dzieje. Mamy to i jest w sumie ile do przodu, bo tutaj na ryneczku, no, no niby nie ma do przodu, ale skinek jest jak najbardziej elegancki, idealnie będzie pasował do Phoenix Rising i nie tylko, moi drodzy, więc to jest pierwsza skrzyneczka i chyba sobie tak i polecimy, że tak to będzie wyglądać, że jakieś tam y, będziemy pojedynczo kupować skrzyneczki, a wy wpiszcie, jak wam tam ten wakacje mijają i tak dalej, i tak dalej. I przy okazji wam też powiem, że za niedługo będzie więcej openingów i kupuję Gold Passa, więc y, będzie co oglądać. Tak samo mam nadzieję, że wam się podobają wingmany, które nagrywamy z Rixą.
Druga skrzyneczka i M cztery A jeden Kitsan, tak się to nazywa, Kitsan, no taka średnia M K mi się w ogóle nie podoba, ponieważ jest czarna, ja ogólnie lubię e, bujne kolory, gdzieś tam takie, wiecie, żywe, ładne, bo czarny to jest taki, wiecie, standardowy, bym powiedział. Zawsze trzeba mieć jakieś swoje zdanie na dany temat. I co, lecimy z trzecią skrzyneczką. A właśnie, te, to z trzecią, z trzecią skrzyneczką, ale tutaj ja wam powiem, że y, najlepsze rękawiczki dla mnie, normalnie forever, no to chyba są te y, Steam Rider, tak się nazywają, kurczę. Wiecie, ja ogólnie mało co ten, patrzę na te, y, na te, te rękawiczki, więc tak to może wyglądać, że trochę mogę być ogarnięty, ale to ze względu, że trochę odcinków już nagrałem i, i wiecie, trochę tam już będę powrzucał wam. I ogólnie to będzie tak wyglądać, że będą trzy materiały w tygodniu z Pucharem Polski to będą dwa materiały w tygodniu, ponieważ na weekendach e, sobota, niedziela albo i piątek będą e, live'y, więc będziecie mogli wbijać, oglądać mecze na najwyższym poziomie, więc to będzie fajnie, że można będzie się czegoś nauczyć, można będzie coś zobaczyć i wszystko będzie po prostu na, mam nadzieję, i że wysokim poziomie, także ze strony e, tych, którzy po prostu będą układać ten turniej odpowiednio. Każdy gdzieś tam będzie miał dobrze dobranego przeciwnika. My lecimy i no jednak ta M cztery A jeden, no tutaj trochę tak, no nie do końca, nie do końca. Ja ogólnie, no tak średnio z tą M cztery, no bo widzieliście, że już tam trochę, trochę z tej M cztery grałem. Chyba nie wiem, czy na Wingmanie, czy nie, bo poza Wingmanem, tak jakby na moim drugim koncie grałem trochę, to i owo. Dobra, wiecie co, już polecimy na grubo. Kupimy sobie pięć, niech będzie pięć, moi drodzy, pięć skrzyneczek, pięć skrzyneczek i lecimy. Zrobimy cyk, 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 góra, dół, góra, dół, może Axlebolt nam coś tutaj poleci. Okej, dobra, i otwieramy środkową. To było takie, wiecie, bujne zafantazjowanie, Trosz, trochę można i powiedzieć. No digla, dawaj digla! Ajajaj, Famas. Widzimy, że no w sumie spoko ten Famas, ale w ogóle to jest jakiś ten, chyba, nie wiem, czy to jest ryba, czy to jakiś rekin. O, to jakiś potwór jest, co jest? Holy shit, ja dopiero teraz założyłem. Habi, no co ty to? Ale tam było blisko ten deal, kurczę, już bym go tam dziabnął, tak. Aj, blisko było, moi drodzy, blisko było, ale no dobra, przejdźmy do następnej skrzyneczki. Mam nadzieję, że oglądacie do, do jakiegoś, wiecie, śniadanka, obiadku, może kolacji, bo tak zazwyczaj się ma te materiały ogląda. Też tak zazwyczaj oglądam te materiały i Tec dziewięć Tropic, no. Ale Tropika już Sebolo to ma i to w StatTraku, co jest? Już dziesięć kill na nim nabił. Co za wariat. A w ogóle Sebolo na trybie sojusznicy trzy zwycięstwa, cztery porażki.
O, to M czwóreczką gra. M cztery jeden S, no to ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Dobra, jest, był Famas, był Tropic, Empire Case. A w ogóle też ten, wpadajcie do, do mnie na Instagrama, ponieważ tam też czasami wrzucam jakieś fajne i zdjęcia z wakacji, więc będziecie mogli zobaczyć trochę, jak to wygląda zza kulis, jak tam spędzam czas, czy coś takiego. A na Discorda was zapraszam, to też zawsze jakoś tam jest dla mnie priorytetem, żeby, żeby to było wszystko poukładane, każdy gdzieś on tak jakby odnalazł swoje miejsce. No zostań na tym diglu, dawaj dalej! No M cztery, no, no słuchajcie, mi się wydaje, że właśnie Axlebolt to takie trochę demony, nie? Że niby, niby słuchajcie, niby wchodzicie, patrzcie, wow, nowa kolekcja, wow! A naprawdę co wam wypada, no to moi drodzy, ile to kosztuje? Wyszukaj na rynku jeden siedemdziesiąt pięć, no jakbym tak miał dropnąć, to bym się chyba pochlastał, nie? Jak ja bym miał tak, takiego dropa mieć? dziesięć skrzynek, nie? I taki drop, ale no lećmy dalej, lećmy, Adam, lecisz! Słuchajcie, słuchajcie, ja wiem, że już jest, jest średnia godzina, ja już wiem, że trochę po aktualizacji, może ten drop trochę zszedł, ale no ludzie, no szanujmy się, no M cztery jeden S Kitsune, no tak blisko było, no tak się nie da, no. Dobra, lecimy, ostatnie dwie skrzyneczki, zaciskajcie pięści, kciuki, co tam macie, może palce u stóp, kto wie. I lecimy z ostatnimi dwoma skrzyneczkami, trzeba jakoś zaczarować, kółeczka zrobić po ekranie, góra, dół, góra, dół. Tutaj jeszcze popatrzymy na różne te sklepiki. I ja lecę z tym. Myślę, że po prostu wypadnie niebieski jakiś skinek. I się w sumie to nie myliłem, ponieważ P trzysta pięćdziesiąt pięć oni, ale w StatTraku, moi drodzy, ale w StatTraku, więc jakiś tam StatTrak poleciał. Zobaczymy na ryneczku, ile kosztuje, no czternaście golda, no panowie, no, panowie i panie, no tak się nie da, tak się po prostu nie da, no. Słuchajcie, Axlebolt, szanujmy się i szanujmy moich widzów, okej? Szanujmy moich widzów. Mam nadzieję, że, że to tam gdzieś dotrze do jakiegoś kazania czy coś, no i zobaczmy, jak to przelatuje, no tak nie można być, no to tak nie może być w ogóle, jakiś demon leci, co to ma być? Demon, który, ile, wytwarzanie, ktoś, ktoś tutaj tym czymś gra tam, kurczę, to... No nie wiem, no po prostu, no nie wiem, ale z ręką na sercu, no nie, no nie, Axlebolt, tak nie można robić, tak nie można robić Axlebolt, więc ja, no nie wiem, zastanowię się nad openingiem na moim koncie. Jeszcze zobaczymy, moi drodzy, co, co z tym będzie, ponieważ ogólnie poza Gold Passem, który będę kupował, także będę robił opening na moim koncie, więc zaciskajcie mocno kciuki, żeby ten opening był jak najszybciej na kanale, ponieważ openingi mam nadzieję, że będą gdzieś pod koniec tygodnia. Ogólnie grafik rozpracowałem sobie w taki sposób, że na początek tygodnia, na luźny start, po prostu będzie jakiś wingman z Ryksą, żeby wbić tą rangę, żeby fajnie się pobawić.
Później jakieś triki, może jeden na jeden z widzami w środku tygodnia, koło środy, a piątek, sobota, no to już by były jakieś skrzyneczki, albo i mecze z apostołami, ponieważ tego także i ja wiem, że potrzebujecie jakiś mecz na fajnym poziomie, fajnego zgrania, więc postaram się to wszystko zafundować, ale oczywiście nie obiecuję, że to będzie e, wszystko na raz, na hura, po prostu konsekwentnie cały czas do przodu będziemy szli i piszcie mi w komentarzach, co byście chcieli jeszcze e, zobaczyć, ponieważ to, no wy tworzycie ten kanał, więc, e, więc tak jakby chciałbym też usłyszeć wasze zdania, wasze jakieś tam tezy, jakieś wasze pomysły, więc tak to wszystko będzie wyglądać, ja się tym zasugeruję i przy okazji wpadajcie na socialki, które macie podane w opisie, a także macie link podany w opisie, gdzie jest Puchar Polski chyba, więc tam wpadajcie i patrzcie, kiedy kto gra i apostołowie na kogo grają, a może i Rapers, może jakiś, może jakiś Migasi, może jakieś Fansedzi, które będzie może i grało, kto wie, zobaczymy i w sumie się pożegnamy, więc tak jak tutaj napisał jeden ziomuś, e, Sebolo pozdrawia i dziękuję za opening, więc my także Sebolo pozdrawiamy i wszystkich widzów stawcie łapeczkę w górę, a my lecimy i dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego materiału.